Kameleony to jedne z najbardziej tajemniczych i fascynujących gadów na świecie. Choć kojarzą się głównie ze zdolnością zmiany koloru, ich organizm kryje o wiele więcej niezwykłych umiejętności. Posiadają języki szybsze niż mgnienie oka, ich oczy działają niezależnie od siebie, a sposób poruszania się i strategia polowania czynią je jednymi z najbardziej wyjątkowych zwierząt na naszej planecie. Oto dziesięć niesamowitych faktów o kameleonach, które sprawią, że spojrzysz na nie z jeszcze większym podziwem. Kameleony nie zmieniają koloru po to, by ukryć się przed drapieżnikami, robią to głównie dla komunikacji i regulacji temperatury ciała. Powszechne przekonanie mówi, że zmieniają barwę, by dopasować się do otoczenia i stać się niewidocznymi, ale w rzeczywistości ich skóra reaguje na emocje, temperaturę oraz sygnały społeczne. Jeśli kameleon czuje się zagrożony, może przybrać ciemniejszą barwę, natomiast w chwilach ekscytacji lub dominacji stanie się bardziej jaskrawy. Ich język jest dłuższy od ich ciała i wystrzeliwuje z niesamowitą prędkością. Kiedy kameleon poluje, jego język może poruszać się z prędkością przekraczającą dwadzieścia razy przyspieszenie ziemskie, to więcej niż przy starcie promu kosmicznego. Dodatkowo, na końcu języka znajduje się lepki, przyssawkowaty wyrostek, który działa jak naturalna pułapka na owady. Kameleony mają unikalne oczy, które poruszają się niezależnie od siebie. Każde z ich oczu może obracać się w pełnym zakresie trzysta sześćdziesiąt stopni, co pozwala im obserwować otoczenie w dwóch różnych kierunkach jednocześnie. Dzięki temu mogą jednocześnie wypatrywać pożywienia i monitorować, czy w pobliżu nie ma drapieżników. Gdy dostrzegą potencjalną ofiarę, ich oczy błyskawicznie synchronizują się, pozwalając na precyzyjne wycelowanie języka. Ich sposób poruszania się jest jedyny w swoim rodzaju. Kameleony poruszają się w charakterystycznym, powolnym i rytmicznym stylu, często wykonując kołyszące ruchy ciała. To celowa strategia, naśladują w ten sposób delikatne ruchy liści na wietrze, co pomaga im unikać wykrycia przez drapieżniki. Nie wszystkie kameleony potrafią zmieniać kolor. Zdolność ta różni się w zależności od gatunku. Niektóre kameleony, zwłaszcza te o bardziej prymitywnej budowie, mają stałe ubarwienie, które służy im jako naturalny kamuflaż. Z kolei najbardziej spektakularne zmiany kolorów obserwuje się u gatunków zamieszkujących lasy deszczowe i obszary o dużym zagęszczeniu roślinności. Kameleony mają niezwykle złożoną skórę, która zmienia kolor dzięki specjalnym warstwom nanokryształów. Nie jest to zwykły proces chemiczny, w ich skórze znajdują się warstwy mikroskopijnych struktur, które odbijają światło na różne sposoby. Gdy kameleon się rozluźnia lub napina, zmieniają się odległości między kryształami, co wpływa na odbijane kolory. To znaczy, że ich zmiana koloru nie jest malowaniem się pigmentami, ale dosłowną manipulacją światła.
Najmniejszy kameleon świata jest wielkości ludzkiego paznokcia. Kameleon Brookesia nana, odkryty na Madagaskarze, mierzy zaledwie trzynaście i pięć dziesiątych milimetra od głowy do końca ogona. To czyni go jednym z najmniejszych gadów na Ziemi. Mimo mikroskopijnych rozmiarów, wciąż posiada wszystkie charakterystyczne cechy kameleonów, w tym wyłupiaste oczy, zdolność do chwytania się gałęzi oraz nieproporcjonalnie długi język. Niektóre kameleony mogą pić wodę prosto z powietrza. Wiele gatunków żyjących w wilgotnych lasach deszczowych nie korzysta z rzek ani kałuż, aby się nawodnić. Ich skóra jest pokryta specjalną teksturą, która pozwala im zbierać kropelki rosy i wody deszczowej bezpośrednio z powietrza. Często można zobaczyć je liżące własne łuski, zbierając w ten sposób cenną wilgoć. Niektóre kameleony mają ogony, którymi potrafią się chwytać jak małpy. Ich ogon nie jest zwykłym przedłużeniem ciała, działa jak piąta kończyna, pozwalając im stabilizować się na gałęziach i przyczepiać się do podłoża w trakcie polowania. Ogony te są niezwykle silne i stanowią kluczowy element ich zdolności przystosowawczych w środowisku leśnym. Kameleony potrafią spać zawieszone na jednej gałęzi, zwisając głową w dół. Niektóre gatunki mają niezwykle silne nogi i ogony, które umożliwiają im pozostanie w bezruchu przez długi czas, nawet w pozycji, w której inne zwierzęta straciłyby równowagę. To kolejny mechanizm obronny, im mniej się ruszają, tym trudniej jest je dostrzec. Kameleony posiadają niezwykle silne łapy, które działają jak miniaturowe imadła. Każda z ich kończyn ma dwa przeciwstawne palce, które pozwalają im dokładnie chwytać gałęzie. Dzięki temu ich uchwyt jest wyjątkowo mocny i stabilny, co umożliwia im wspinanie się nawet po najcieńszych gałązkach. To zupełnie inny system niż u większości gadów, które używają pazurów do przyczepiania się do podłoża. Niektóre gatunki kameleonów żyją na pustyniach i potrafią przetrwać w ekstremalnie suchych warunkach. Przykładem jest kameleon Namaqua, który zamieszkuje pustynię Afryki Południowej. Jego ciało jest przystosowane do przechwytywania i wykorzystywania każdej kropli wody, nawet porannej mgły, którą zbiera na swoich łuskach, a następnie kieruje do pyska. Większość kameleonów nie ma uszu i jest prawie całkowicie głucha. W przeciwieństwie do wielu gadów, które mogą wykrywać wibracje dźwiękowe, kameleony nie posiadają błony bębenkowej ani wewnętrznego ucha. Mimo to są w stanie rejestrować bardzo niskie częstotliwości i reagować na drgania otoczenia, co pomaga im wykrywać zbliżające się zagrożenia. Kameleony mają jeden z najwolniejszych metabolizmów w świecie gadów. Oznacza to, że mogą długo przetrwać bez jedzenia. Ich niskie zapotrzebowanie na energię sprawia, że nie muszą polować codziennie, czasami wystarczy im jeden większy posiłek na kilka dni. Ta umiejętność jest kluczowa, ponieważ kameleony często żyją w miejscach, gdzie dostęp do owadów bywa ograniczony.
Samce kameleonów często toczą między sobą widowiskowe walki, w których próbują zastraszyć przeciwnika bardziej niż rzeczywiście go zranić. W czasie tych starć prezentują najintensywniejsze kolory, nadymają ciała, poruszają głową w górę i w dół oraz szeroko otwierają pysk, by wyglądać groźniej. Czasami dochodzi do prawdziwych starć, ale najczęściej jeden z samców rezygnuje, uznając dominację przeciwnika. Kameleony widzą świat zupełnie inaczej niż ludzie. Mają zdolność do widzenia w ultrafiolecie, co oznacza, że ich percepcja barw jest zupełnie inna niż nasza. Świat, który my postrzegamy jako zwykłe kolory, dla kameleonów jest pełen wzorów i kontrastów, które pomagają im lepiej rozpoznawać otoczenie, znajdować partnerów do rozrodu oraz polować na owady, które również odbijają światło U V. Niektóre kameleony mogą zmieniać teksturę swojej skóry. Podczas gdy większość z nich zmienia jedynie kolor, pewne gatunki potrafią również lekko modyfikować strukturę skóry, by lepiej dopasować się do otoczenia. Dzięki temu mogą wyglądać bardziej chropowato lub gładko w zależności od warunków, co pomaga im skuteczniej wtopić się w środowisko. Kameleony nie tylko dobrze się kamuflują, ale także potrafią udawać suche liście i gałązki. Ich charakterystyczny sposób poruszania się, przypominający delikatne kołysanie, sprawia, że wyglądają jak element rośliny kołyszący się na wietrze. To doskonały sposób na uniknięcie wykrycia przez drapieżniki oraz podstępna technika zbliżania się do ofiary. Niektóre gatunki kameleonów mają wyjątkowo długą żywotność, podczas gdy inne żyją bardzo krótko. Najkrótszą długość życia wśród wszystkich gadów ma kameleon Furcifer labordi, który żyje zaledwie pięć miesięcy. To sprawia, że jego cykl życiowy jest jednym z najbardziej intensywnych, rośnie w niesamowitym tempie, rozmnaża się i umiera w tym samym sezonie. Z kolei niektóre większe gatunki, jak kameleon jemeński, mogą żyć nawet osiem lat. Kameleony były znane już w starożytności i budziły podziw w wielu kulturach. W mitologii afrykańskiej często przedstawiano je jako istoty magiczne, zdolne do poruszania się między światem ludzi a światem duchów. W wielu społecznościach kameleon symbolizował równowagę, transformację i umiejętność przystosowania się do każdej sytuacji. Kameleony mają wyjątkowo długie i długie ogony, które pełnią funkcję dodatkowej kończyny. Są one chwytne, co oznacza, że kameleon może nimi owijać się wokół gałęzi, co daje mu dodatkową stabilność i pomaga w poruszaniu się w koronach drzew. Co ciekawe, ogon kameleona nigdy nie odrasta w przeciwieństwie do wielu innych jaszczurek, które potrafią go odrzucić w sytuacji zagrożenia. Niektóre kameleony potrafią magazynować wodę w specjalnych fałdach skórnych. Ta umiejętność pozwala im przetrwać w suchych środowiskach, gdzie dostęp do wody jest ograniczony. Dzięki swojej unikalnej skórze potrafią również zbierać wodę z mgły i rosy, kierując krople prosto do pyska.
Ich sposób oddychania różni się od większości gadów. Posiadają specjalne worki powietrzne, które pozwalają im regulować ciśnienie w ciele i utrzymywać równowagę podczas poruszania się na cienkich gałęziach. Worki te mogą również pomóc kameleonowi sprawiać wrażenie większego, gdy czuje się zagrożony. Kameleon jemeński jest jednym z niewielu gadów, które są w stanie pić wodę bezpośrednio ze źródeł stojących, takich jak krople deszczu na liściach. Większość innych gatunków gadów pobiera płyny jedynie z pożywienia, ale kameleony potrafią aktywnie szukać i pić wodę, co czyni je wyjątkowymi w świecie gadów. Ich skóra jest niezwykle odporna na bakterie i pasożyty. Dzięki specyficznej strukturze łusek kameleon jest w dużej mierze chroniony przed infekcjami skórnymi i pasożytami zewnętrznymi, które mogą stanowić zagrożenie dla innych gadów. Kameleony potrafią kontrolować szerokość swoich źrenic w sposób bardziej precyzyjny niż większość zwierząt. Ta zdolność pozwala im regulować ilość światła wpadającego do oka, dzięki czemu mogą lepiej widzieć zarówno w jasnym słońcu, jak i w cieniu lasu. Niektóre gatunki kameleonów potrafią zmieniać kolor nie tylko w celach komunikacyjnych, ale także w zależności od wilgotności otoczenia. Gdy wilgotność powietrza wzrasta, ich skóra przybiera bardziej intensywne kolory, co jest związane z reakcją nanokryształów w ich skórze na poziom wody w atmosferze. Kameleony mają bardzo wrażliwy układ nerwowy, który sprawia, że są niezwykle podatne na stres. Nagłe zmiany temperatury, brak dostępu do schronienia lub zbyt częsty kontakt z ludźmi mogą prowadzić do osłabienia ich organizmu, a nawet śmierci. W warunkach hodowlanych kluczowe jest zapewnienie im stabilnych warunków życia. Samice kameleonów mogą składać jaja nawet bez kontaktu z samcem. Niektóre gatunki są zdolne do partenogenezy, czyli rozmnażania bez udziału samca, choć jest to rzadkie. Większość jednak składa zapłodnione jaja i zakopuje je w ziemi, gdzie rozwijają się przez kilka miesięcy, zanim wyklują się młode. Kameleony są bardzo ciche, ale w wyjątkowych sytuacjach potrafią wydawać dźwięki. Niektóre gatunki wytwarzają delikatne pomruki lub syki, gdy czują się zagrożone. W ten sposób próbują odstraszyć drapieżnika, dając mu do zrozumienia, że nie są łatwą zdobyczą. Kameleony to prawdziwe arcydzieło ewolucji. Ich zdolności do zmiany koloru, niezwykły wzrok, specjalistyczne kończyny i niesamowite strategie przetrwania czynią je jednymi z najbardziej wyjątkowych gadów na Ziemi. Każdy aspekt ich budowy i zachowania ma swoje biologiczne uzasadnienie i pozwala im przetrwać w niezwykle zróżnicowanych środowiskach. Ich świat jest pełen tajemnic, które wciąż fascynują naukowców i miłośników przyrody na całym świecie.